Cześć, witajcie w kolejnym odcinku od Chłopa do Szlachcica. Dzisiaj ze mną pan Darek Dariusz w klasie i pan Oskar Kuchta, który jedzie nowym nabytkiem, rozrzutnikiem.
Tak.
Tak, jestem.
O, widzicie już Merry Christmas, niedługo okres świąteczny, to już ozdoby świąteczne kolejne na serwerze. Także jedziemy właśnie orać po burakach i wywozić obornik. No, jadę moim pięknym małym fendzikiem. Właśnie, chłopaki, wam nie mówiłem, bo znaczy ogólnie nie mówiłem, bo teraz był okres, że nasze gospodarstwo się powiększa, coraz więcej sprzętów mamy, coraz więcej firm do nas pisze z nowymi nabytkami, że nowe traktory. Podpisałem im umowę, więc wyczekujcie, chłopaki, niedługo nowe nabytki przyjadą. Nowe traktory przyjadą.
Okej.
Traktor, traktory, podpisana umowa, do świąt powinny być, także świąteczny prezent będziemy mieli. Na Firstbrum w tamtym roku co przyjechało na święta? Też coś przyjechało. Nie pamiętam co właśnie, musimy sprawdzić. Tu jest droga, nie zauważyłem jej. O, akcja piękna buraczki tu było. Ej, ale zarąbiście to wygląda. Ale może by wziął.
Tylko, jak to powiedzieć, oszukuję to trochę.
Wesman.
Muszę powiedzieć,
Wesman.
Co?
to nie daje na 15 metrów, tylko daje to na 12.
Daję na 15.
Szukamy.
Tylko ty nie. Ile mój pług ma?
No to weź tam automatycznie masz.
Weź automatycznie i wchodzi, wyszukuję 12.
Że ja nie widzę.
Dałeś to większe.
Dałem to większe.
O jest, stój.
No ale jedna GPS-ie.
Jo, to daje 12.
No tam było 12, wiesz o tym?
No to było 15.
No to ty masz to źle dane, mi się wydaje. Dobra, później się zrobię zdjęcie, jak będziemy trochę dalej. O. Tu będą, Oskar, to będzie kukurydza, nie?
No.
Trzeba jeszcze kukurydza będzie, jeszcze będzie... Nie, w tym sezonie bez soi. Daje radę Claas?
Mhm.
Nie ma problemu z nim. A jak idzie dużo obornika?
No, miałem 9 ton, teraz mam 3,5.
Nie, to aż tak źle nie idzie. To nie jest dalej, tylko się na pewno chodzi o, bo wiesz, po co marnować czas? Będziesz szybciej tu wrócisz, a my nie dojedziemy aż tak szybko do siebie. Ci powiem, że orka na 2 to szybko idzie.
Mhm.
To mamy 4,5 metra w jedną stronę. Tak, tak. Bo ja mam 2, a ty masz 2,5. Ja będę jeździł pierwszy, bo wiesz, mój ten GPS już mam tak ustawionego, że mi złapie od razu.
Chłopaki, niestety na jesień będziemy mieli ostatnie siewy naszym zestawem do siania. Amazonka idzie na sprzedaż. Przejdzie nowy, większy siewnik troszeczkę.
No.
No, będzie większy. Kurde, nie pamiętam, kiedy ja grałem na takich małych, aż takich małych traktorach, nie? Aż mi się przypomniało Brodno, to wiesz, jakie tam sprzęty mamy.
No. To i tak się seria, która się już <laughs> kończy.
W sercu moim zawsze będzie. Jak umrę, to się, nie wiem, zrobię zdjęcie, no i na trumnę się dam.
Chyba nie ty.
<laughs> Ty mi dasz. Chyba że ty szybciej, ty mi dasz.
No. No pewnie.
Chyba że ty szybciej kopiesz w kalendarz.
Dzięki.
<laughs> Dzięki. Jesteście wszyscy święci. Panie, jedz pan.
Ojej.
No jadę. Normalnie jeszcze maszyna do kamieni, zbieranie kamieni, wszystko na jednym polu.
Okej.
O, papuszki.
No.
Nagrywa się, nagrywa się. 5 minut mam, dobra.
To jeszcze dwie i będzie git.
<laughs> Jeszcze 10 reklam walnę.
No.
Albo dam, nie wiem, pętlę, żeby to 50 razy było, o.
Ten sam dźwięk jeszcze.
I 50 razy... Co?
I ten sam dźwięk jeszcze.
No. I schopie nagram tak, że będę komentował to, co się działo dalej, nie? Tu na przykład oraliśmy pole, tu coś.
Mhm. Tutaj kuchta przyjechał z gnojem znowu.
Tu kuk tak, no, z nojem przyjął. A jak coś jesteśmy jak coś, to jesteśmy w Anglii, tu można wywozić obornik, spokojnie.
Będzie gnojował.
O Jezu. Czekaj, ja mam... Dobra, jedziemy jeszcze. Jak on pojedzie, to chcę zdjęcie sobie zrobić.
No, sobie twarzą.
No, na pamiątkowe zdjęcie, nie? Czekaj, stój, stój!
Nie mogę.
No jest, man, cymbale... Cofnij trochę.
No nie patrzyłem.
Jedź, Oskar, trochę do przodu. Idealne, perfekcyjne, moi drodzy. Perfekcyjne zdjęcie. Normalnie prima sort. Idziemy dalej. No dobra, ten póki za kilka sezonów będzie wymieniany, także no jest pan spokojnie, nie musisz się martwić.
Tak to wszystkie maszyny.
Co?
Się pierdyknął.
Ale tam masz, chłopie, w tym klasie niewygodne krzesełko.
No masakra.
Na święta ci zamówimy nowe, nie?
Dobra, dzięki, Fendta się wstawi.
Dla Bartusia się zamówię, to jest ciągnik Bartusia chyba.
A, nie, no to jest ciągnik od Dawida, Sousatfly'a.
A no, zapomniałem.
On ma Valmeta. Nie pamiętam, kiedy ostatnio z Valmetem jeździłem. To jeszcze na odcinku. Ale Bartuś cały czas w robocie jest. Cały czas paczki wozi do mnie może najprawdopodobniej. Jak się nic nie zmieni, przywiezie monitor. Także no, zapracowany człowiek jest. Nie dziwię się.
No. Albo tam.
Łe tam, cio taj.
To nie dmuchaj, Macias.
A przepraszam wszystkich w słuchawkach.
Gdzie?
Ej, Oskar, ile masz?
4 tony.
To jeszcze raz to będziesz musiał przejść chyba, nie? Jo.
No.
No to ja potem chcę. Się załaduję. Kurde. Nie, tego teraz tak się zapytam, tego pola się nie opłaca nam powiększać, nie? A to jest fajne pole w przyszłości, jakbyśmy tu właśnie chcieli.
Nie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To 50, to 50 położ.
Jeruna, matko jedyna.
No, GPS szwankuje. Hmm. Popogi też szwankują tam chyba.
Ale zarąbista tekstura.
No też mi się podoba.
Mi też. Jezus, no i gwint. No na prezent, na święta dostaniesz nowe foto ode mnie. Cieszysz się? Dobra, ile masz?
2 tony.
To chodź tu do mnie już i się zamienimy. Nie biegnij, bo będziesz miał, uwalisz mi całą tapicerkę tym główienkiem. Matko, jeruna cała, jeruna cała lanca, proszę. No Boże, lanca.
Jaka lanca?
Nie wiem.
Może Fenca, co?
No. Coco Chanel. Ale...
Ta, Fendtem się nie wiedzie. A Boże.
No widać, że kurna, ale śmierdzi tu trochę starością.
Tobą.
Dlaczego mnie wyzywasz?
John Deere dobry sprzęt.
Nie no, dobre jest. A w szczególności taka seria, nie? No, papuszki też dobra.
Ojej.
Seria.
No, Minecraft.
Oskar, kiedy ty to rzucisz na kanał?
<laughs> Muszę nagrać.
O, czemu ty się dajesz rejestrację John Deere, a nie na przykład Oskar? Jakiś dziwny jest.
Bo to jest do John Deere'a.
What? Serio? No ja nie wierzę, jakbym nie wiedział, nie?
Bo nie wiesz.
O. Tutaj szklarnie nasze.
Ale tylko taki Bartuś przyjedzie.
No, jak on wróci z paczkami. Tu nasze kurki. I tu nowe dwie wiaty zesłane żeśmy stawiali.
Drzewo żeśmy tli, chłopie, pamiętasz to?
No, chcieli, nie tli.
A Oskar, chłopie, jak to Oskar, leniwy majster... Jeruna, przejechałem to. Oskar jak leniwy majster budowy był.
Ja ci dam leniwy. Miałem inne rzeczy na głowie.
No a tą wiatę, co my tu mamy tam, gdzie stoi Claas, to nie? Oskar.
No.
To my z Lesłanem robili, a też był kierownikiem budowy, nie?
No.
Na tym polu jak w przyszłości będziemy mieli buraki, to trochę je powiększamy i dajemy najbliżej jak się da, to będziemy taśmociągiem na pociąg ładować od razu.
No.
Ja to wczoraj robiłem.
No ja tylko wiesz, tylko najęcie pociągu kosztuje 1000 za godzinę.
Ale nie zapłaciłem tyle, bo to on stał jakieś 20 minut może, max 30.
No i ale ogólnie mówię, a jak będziemy na sieżek, to byśmy musieli mieć większy, jakbyśmy musieli już mieć tą ropę czy coś takiego. Albo dwa kombajny.
Nie no, ja... O kurwa. Ja bym taki drugi kupił w sumie. No, jakby był na promocji. Wiecie co jest śmieszne? Że niby 100% to jest tona, a na przykład ładuje tonę 16 albo tonę 14. Nie wiem, to jest głupota ludzka. No, farming is farming, nie? Dobra. Pamiątkowe zdjęcie musi być? Musi być. Ja bym kurna w przyszłości moglibyśmy jakieś, nie wiem, jak będziemy mieli więcej obornika na pole wywieźć po prostu i niech na polu leży.
No. Bo tam 4 miliony ton się wejdzie, wiesz?
A tam. Wiesz, jedyny plus jest taki, że nie jak na przykład w 19 były, że musiałeś to wywozić albo szybko wywalać, bo ci się już miejsce, albo niszczyło się to. To jest taki był minus tego.
A tam masz napisane, ile to mieści jest napisane, ile tam w środku jest, więc
No w 19 tak samo było też, nie?
my tak szybko...
W ogóle trzeba wrócić do krów i do świń i zauważyłem i się dowiedziałem, że świnie się najlepiej sprzedaje w 22 miesiącu, bo jest za 1200 bodajże, albo 1150 jest cena.
No.
Także do tego czasu trzeba je sprzedać.
Tak niektóre nasze świnie mają już 30.
Serio?
Już ci mówię.
Może w przyszłości chłopaki postawimy jakieś produkcje. Ja mam taką produkcję w sumie.
Mają 19 tysięcy, 24, 25, 28, 29, 39.
No to się tamte się już sprzeda, tamte się już sprzeda. Dobra, po co mi to gada, jak mnie to irytuje.
No właśnie go to irytuje.
No. Ale ten, jeruna.
No.
Ale jak to się nazywa?
Macias, ta moja bluza nie pasuje do ciunika, którym jeżdżę akurat.
Trzeba postawić jakąś produkcję tu. Co nie pasuje?
Bluza.
Bluza, że miałem bruzda. A co masz za bluzę?
Do John Deere'a.
Chłopie, to się odkaż mi normalnie w tym fendzie. A jeszcze, żeś mniejszym fendem musiał jeździć.
Odkaż.
Wiecie, co mnie ciekawi? Czy kiedykolwiek zobaczyłem w farmingu markę samochodów, nie? Jako licencję.
No, Volkswagena.
No jest.
Jest? Co jest?
A tir to też jest policzony pod samochód.
Mówi się ciężarówka.
Audi.
No i o.
Ciągnik siodłowy.
Dobra, to jest to i to. Matko jedyna, ten twój John jedzie... Runa.
Co ty marudzisz? Twój fendt nie lepszy.
Ale ile moje Fendy mają konia, a ile ten twój?
No właśnie.
W ogóle on ma już 16,5 motogodziny. Ja pitole. O, widzisz? Ptaszki też nami ćwierkają. Może w przyszłości być tak, że wyjdzie jakaś, nie wiem, jak ktoś wyda tą mapę jako mod i może, nie wiem, w przyszłości się pobierze. To może coś fajnego nam da. O, wy już tak daleko jesteście?
No.
Kurna, ale dużo się wywali tego obornika. Jasny gwint.
No, było blisko.
O.
Cofaj tym Claasem.
Tutaj troszkę nie było.
To.
Dawaj.
Ale wam powiem, że zarąbiście leci ten gnój.
No, nam też dobrze idzie.
Jeruna, weź je usisz. Zatyczki dołóż normalnie.
Stefan!
Stefan, no.
Stefan!
No.
Luna!
Luna, Luna.
Luna.
Spokój tam.
To uczucie, kiedy w klasie jedzie szybciej niż ten... Co?
Widzisz, Claas lepszy.
No przecież, że tak.
Także... Ja pierdolę. No ten rząd już do wywalenia idzie.
Sam jesteś do wywalenia. Zostaw mojego John Deere'a w spokoju.
Nie, no ja nie jadę.
Oddawaj go.
Spierdziela, jedź tam. No jedź tam, baranie jeden.
Może dwa.
Ach, dałem mu na obroty.
Ech. Daj mu tam.
Boże, jak jadą przede mną. No tak wolno z tym jedzie. No, to my się będziemy żegnać. Ze mną był dzisiaj pan Darek, Dariusz Esmanowski w klasiku. I Oskar Kuchta, Kuchcica i Luna i jego Stefan.
Tak by.
No, cześć.
Także też ja byłem, zostawcie łapkę, suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Także jolo elo.